Bo czego nie potrafi intelekt, to dopełni miłość. I która powiada, nawet jeśli nie znam Ciebie, ale wiesz, miłuję Ciebie bez reszty. I wtedy, kochani, życie rodzinne. Ocalcie życie rodzinne, bo to jest pierwsza ży... Bóg nieprzypadkowo stworzył rodzinę. Bóg świadomie stworzył rodzinę, żebyśmy mieli piękne relacje międzyludzkie, żebyśmy byli ludźmi wspaniałymi, żebyśmy czuli tę piękną duchowość domu. Bo po co jest małżeństwo i rodzina? Po to, żeby nam ukazać, że tak jak nierozerwalnym jest małżeństwo, tak trzeba się uczyć tej nierozerwalności przyjaźni z Bogiem. Dlatego Kościół nieprzypadkowo mówi po Chrystusie, że małżeństwo jest nierozerwalne. Bo Kościół chce nam przypomnieć, człowieku najdroższy, ucz się nierozerwalności życia z Bogiem, bo tylko w Nim będziesz mieć życie i to w całej pełni. Dlatego, kochani, i ocalcie swoje dzieci, i powołujcie tyle dzieci, ile was Bóg natchnie, i nie bójcie się, że zabraknie wam w Kanadzie, czy w Chinach, czy w Polsce chleba dla nich. Nie zabraknie. Jak będziecie myśleć tak, jak Bóg Stwórca nas uczy, nikomu niczego nie zabraknie. Wręcz przeciwnie. Miłość jest takim niewyczerpalnym pokarmem, że można człowiekowi wszystko zabrać, przeżyje, pod warunkiem, że będzie, pozostanie lub stanie się człowiekiem miłości. Bo miłość syci nie tylko ducha, lecz także ciało. I ja wam życzę na koniec tych skromnych, rzemieślniczych, filozoficznych myśli. Trwajcie w miłości największej, która was pomyślała w wieczności, która każdego z was tak cudownie stworzyła, że jest tylko jeden człowiek w całej historii świata, od początku aż do końca. I to jest nim każdy z was. I drugiego takiego samego nigdy Bóg nie stworzył i nie powoła do istnienia. Rozmiłujcie się w Bogu i w drugim człowieku. Zachowujcie tę piękną, najpiękniejszą ze wszystkich nauk, naukę katolicką, i trwajcie w tej miłości, w której jest szczyt wszystkiego, i prawdy, i dobra, i piękna, i szczęścia. I tego trwania wam z całego serca życzę i obiecuję się o to modlić i błagam was na kolanach, jako filozof, módlcie się za Polskę, Za Kościół w Polsce, za naród, z którego wyrastacie, za nasz uniwersytet, za wszystkie uniwersytety polskie, uczelnie, za Europę, za cały świat, za całą ludzkość. Módlcie się, żebyśmy znaleźli drogi do tej odwiecznej miłości boskiej i w niej trwali i przygotowywali się w, w tym pięknym, uroczym kosmosie na wieczne bytowanie w domu Bożym. Bóg zapłać i szczęść Boże. Jeśli mielibyście uwagi, uzupełnienia, pytania, jestem do dyspozycji. Co będę wiedział, to wam powiem, ale już wam wyjaśniłem, że niewiele wiem, dlatego nie zadawajcie mi dużo pytań, a tym bardziej trudnych.
Ja mam dziesięć pytań.
<laughs> Proszę bardzo.
To nie wiem, czy po kolei, czy tak na zmianę z kimś. <laughs> A moje pierwsze... Tak? No to na zmianę. Moje pierwsze pytanie odnośnie y, ideologii, bo y, wiara to jest moja podstawowa rzecz, prawda? Wiara w Boga. A teraz, czy są, czy są dobre ideologie? Czy to jest z założenia ideologia to jest coś, co chce po prostu odebrać mnie y, Panu Bogu?
Więc, kochani, święty Augustyn powiada tak. Istnieje nauka, która wprowadza mnie w świat prawdy, bo taki jest przedmiot nauki. Nauka ma zawsze za cel, prawdziwa nauka, za cel poznanie prawdy. Natomiast wszelkie ideologie są wynaturzeniami nauki i deformują poznanie ludzkie w różnych aspektach. I ja muszę wam powiedzieć, że z takim morzem ideologii, z jakim ma do czynienia współczesny student, choćby na przeciętnym światowym uniwersytecie, to no, na przykład moja generacja to nie ma pojęcia. Nam było o wiele łatwiej. O wiele łatwiej. Proszę sobie wyobrazić, taki Peter Singer z Australii wykładał prawie już na wszystkich najsłynniejszych uniwersytetach świata. I jego teza brzmi: świnia jest bytowością bardziej wartościową od człowieka, bo jak zabijemy świnię, to mamy trochę mięsa z niej, a jak zabijemy człowieka, to niewiele, więcej kości niż mięsa. Ja tylko daję jeden przykład. I ten człowiek, jego dzieła są nawet przetłumaczone częściowo na język polski, proszę zobaczyć, są finanse na to, żeby takie dzieła tłumaczyć, a arcydzieła polskiej literatury na przykład nie ma pieniędzy, żeby tłumaczyć, żeby Francuzi zapoznali się z naszą wielką poezją czy kulturą, czy Anglicy, czy Niemcy i tak dalej. Tylko my jesteśmy nieznanym krajem. Ale na przykład na tłumaczenia, a to są ciężkie finanse, na tłumaczenia takich rasowych ideologów, Którzy z godności człowieka nie pozostają cienia, tylko zwierzę przedkładają ponad człowieka, są finanse w Polsce. Także to tylko daję taki jeden przykład. Także my jesteśmy obłożeni. Ja przynajmniej mogę odpowiedzialnie mówić o moim wymiarze filozoficznym. My w filozofii, ja jestem od lat już studiuję różne, największe ideologie, najbardziej precyzyjnie przemyślane, jak niemiecki idealizm, czy, czy marksizm, leninizm też, czy inne ideologie, heideggeryzm, czyli egzystencjalizm, ten ateistyczny, sekularyzowany, gdzie nie ma Boga. I oczywiście rozumiecie, że filozofia to pod innymi pojęciami to wszystko przemyca. Dlatego trzeba mieć dobry warsztat filozoficzny, żeby się zorientować i studiować. I trzeba, tutaj nie ma innej ceny jak życie, żeby coś rozeznać się w tym gąszczu, w dżungli różnych ideologii. I dlatego tak mocno wyakcentowałem formację intelektualną i w ogóle duchową, żebyście o to dbali. Słyszałem, że macie polskie szkoły tutaj, świetnie, że to pielęgnujecie, bo trzeba tej formacji. Bo jak wasze dziecko trafi na uniwersytet i nie będzie przygotowane, to będzie podobnie jak przeciętny Niemiec, Niemiec. Młoda dziewczyna i młody chłopiec idą na uniwersytet niemiecki. W pierwszych tygodniach, jeśli posiadali jakąkolwiek wiarę w Boga, ją tracą. W pierwszych tygodniach. Tak agresywne są różne ideologie, <coughs> przepraszam, i bardzo misternie przemyślane. Bardzo misternie. To są czasami tomy, kilkadziesiąt tomów dzieł. Chyba pan życzył sobie, żeby tak na przemian. Tak.
Moje nazwisko Janusz Wawrzyk. Ja chciałem właśnie dać taki przykład w związku z pracą. Była mowa o pracy, o pracy, o demokracji. I właśnie ja spotkałem się z takim przykładem w pracy, gdzie mieliśmy zebranie, po prostu tak jak w demokracji bywa, gdzie była tak zwana union, czyli związki zawodowe, i dyskutowaliśmy na temat funduszu emerytalnego i doszliśmy do, w końcu do wniosku, a to zebranie prowadzili ludzie bardzo światli i wykształceni, bo akurat rzecz działa się na uniwersytecie, bo w takiej instytucji pracuję. I, i padło w końcu e, ostateczne, ostateczny wniosek, że my za długo żyjemy. Dlatego będziemy musieli e, mniej dostawać tych pieniążków, bo ponieważ za długo żyjemy, więc my za dużo korzystamy z tego. To, to mówili nam ludzie światli. No oczywiście kilka osób z nas, kilku Polaków się oburzyło, ale reszta się nie oburzyła.
Tak.
Nikt się nie oburzył, wszyscy to przyjęli. I tak sobie właśnie pomyślałem, mój Boże, jechałem tutaj dziesięć tysięcy kilometrów, żeby pracować w marksistowskim uniwersytecie i, i po prostu doznać pogardy. Po prostu czystej pogardy.
Tak. Tak.
I, i chciałem zadać takie pytanie, bo z jednej strony właśnie ta filozofia materializmu, on, człowiek jak, jako część materia, materii, Jest jakby część, jakby Bogiem częściowo.
Tak.
Z drugiej strony jest znowu pogarda.
Tak.
Skąd się to bierze? Bo skoro człowiek jest częścią Boga, jest Bogiem, powinien być, prawda, jakby chorowany.
Tak. Tak.
A z drugiej strony jest pogarda.
Tak. Bardzo ciekawe pytanie i dziękuję serdecznie za, za tę uwagę pańską. Mianowicie, kochani bracia i siostry, jest taka sprawa, że proszę zauważyć, jaka jest istota upadłego ducha. Jego istotą jest nienawiść. A nienawiść oznacza między innymi pogardę dla rzeczywistości. I Romano Guardini, jeden z wybitniejszych uczonych dwudziestego stulecia, takiego włosko-niemieckiego pochodzenia, w Berlinie miał wykłady zaraz po drugiej wojnie światowej. Tysiące Niemców chodziło na jego wykłady. Dlaczego? Bo on ukazywał taką syntezę myśli i filozoficznej, i teologicznej, taką interdyscyplinarną. I między innymi Guardini powiedział tak, że kim jest diabeł? To jest nie tylko taka istota, która chciała odejść od Boga, bo najczęściej tak się interpretuje. Ja też jak byłem młodym księdzem, to po prostu tak interpretowałem szatana, że on chciał odejść od Boga. Ale Romano Guardini daje nam jeszcze głębszą interpretację, mianowicie, że ten upadły duch chciał zabić Boga. Dlaczego? Bo pycha, istotą pychy jest zabić wszystko. Tylko pokora jest piękną, która potrafi przyjąć wszystko, uradować się wszystkim, uzdrawiać wszystko, ratować wszystko. Natomiast pycha, kochani, to jest ten wymiar najgłębszy. Pycha unicestwia wszystko. I mało tego, ja, moja interpretacja idzie jeszcze dalej. Ja powiadam, że diabeł chciałby zabić siebie. Nie potrafi. Dlaczego? Tak dalece idzie ta pogarda, kochani, że ten upadły duch chce zabić siebie, bo on bardzo cierpi. Ale dlaczego nie potrafi zabić siebie? Dlatego, że on nie stworzył siebie. Anioł nie stworzył siebie. A jeśli co, czegoś nie stworzymy, to my nie potrafimy tego unicestwić. Proszę zobaczyć, z czym sobie nie może poradzić nauka do dzisiaj. Problematyka rozszczepienia atomu. Proszę zobaczyć, my nie znamy atomu. I nie umiemy dlatego opanować procesu rozszczepiania się atomu.
I teraz właśnie ta w marksizmie, ponieważ Marks bardzo precyzyjnie powiedział, jakiemu duchowi on chce służyć, to znaczy upadłemu duchowi, bo on mówi jako jeszcze młody student w Berlinie: moja dusza, która kiedyś należała do Boga, bo rodzina Karola Marksa wywodzi się z judaizmu, z oportunistycznych racji w państwie pruskim jego ojciec ochrzcił go na luteranina, mając sześć lat, Karol Marks miał sześć lat, ale na uniwersytecie w Berlinie w pierwszych miesiącach stracił wiarę, nawet i tę luterańską, i napisał do ojca list, w którym pisze, że rozerwała się ta kurtyna jego wiary w Przenajświętszy Sakrament. I nie ma jej już. I moja dusza, która kiedyś należała do Boga, pisze dalej, została strącona do piekła. I Karol Marks jest zobowiązany wobec szatana. Są też takie naukowe analizy, które wykazują z, z różnych, z korespondencji Karola Marksa, z jego dzieł, gdzie Karol Marks czuje się zobowiązany wobec złego ducha. I właśnie, i wtedy, kochani, jest zrozumiałe, że taki system myślowy, który ma swoje korzenie bardziej lub mniej w ideologii upadłego ducha, taki system pogardza wszystkimi i wszystkim, łącznie ze swoją własną bytowością. Dlatego tak niebezpiecznym jest zło, przed którym przestrzega nas Chrystus i Bóg na kartach Biblii. Uważajcie na zło i na złego, dlatego że zło potrafi tylko niszczyć. Zło, najkrótsza definicja zła, to jest niszczenie, unicestwianie. A Bóg tylko tworzy. Dlatego prawdziwym twórcą można być tylko w Bogu.